Druga kolejka Ligi Fanów, 3 października. Niedawno się skończył mecz FC Popalone Styki z Margaritą. Udało się wygrać 5-1. Z nami jest Julia Błażejowska, witaj.
Cześć.
Więc tak, zaprosiliśmy Cię, mam nadzieję, że podzielisz się z nami wrażeniami, jak to jest grać w naszej lidze. Jesteś tak naprawdę drugą kobietą w naszej lidze. Wcześniej jedna z przedstawicielek płci pięknej grała, ale w dużo niższej lidze. Ty grasz na czwartym szczeblu, w czwartej lidze, gdzie poziom jest dużo wyższy i no, jesteśmy pod wrażeniem Twojej motoryki, tego jak się poruszasz po boisku. No ale jesteśmy ciekawi, jakie są Twoje wrażenia z dzisiejszego spotkania.
To tak naprawdę pierwszy raz, gdzie mogłam zagrać z chłopakami w Lidze Fanów. Dopiero od tego sezonu tam udało mi się z chłopakami zgrać tak naprawdę, ale naprawdę spoko, spoko poziom, można sobie pograć. Na pewno bardzo fajna rozrywka na niedzielę. <laughs>
I z tego, co pamiętam, udało Ci się zanotować asystę, tak?
Tak, udało mi się asystę przy pierwszej bramce zanotować, także dobry początek.
Bardzo dobry początek. Powiedz mi tak nominalnie, bo na pewno grałaś gdzieś w jedenastkach i powiedz mi nominalnie, na jakiej pozycji najlepiej się czułaś?
Środek pomocy albo lewa pomoc, lewa noga, także bardziej lewa strona zawsze była <laughs> moją dobrą, dobrą stroną.
No to tutaj na naszej lidze szóstkowej lewonożni to jest naprawdę unikat pożądany, także no na pewno twoi koledzy z zespołu będą bardzo zadowoleni, że z nimi grasz. Właśnie chciałem Cię też, jak już zacząłem temat jedenastek, gdybyś mogła powiedzieć, czy w przeszłości gdzie grałaś i co to były za rozgrywki?
Grałam, tak naprawdę 12 lat grałam w piłkę, z 5 lat w jedenastkach, w seniorskich drużynach. Zaczęłam w pierwszej lidze w Resovii Rzeszów, później w Ekstralidze grałam w Piasecznie przez jeden sezon i na koniec w Raszynie w pierwszej lidze. I wszystko w seniorskiej piłce, także już trochę grałam, coś tam grałam.
No to
<laughs>
bogata kariera rzeczywiście. Jeżeli to nie tajemnica, może zdradzić, co się stało, że przestałaś już jedenastki, że tak powiem, uskuteczniać?
Inny sport tak naprawdę troszkę sprawił, że chciałam pójść właśnie bardziej w kierunek crossfitu, który aktualnie trenuję. No i powiedzmy, że zawodniczo właśnie trenuję crossfit, także piłka. No w Polsce też piłka kobieca jest na specyficznym poziomie, więc po prostu trzeba było z czegoś zrezygnować, żeby zacząć coś innego. A zawsze wolę się skupić na jednej rzeczy i być w tym najlepsza, niż ciągnąć dwie tak średnio. Także tak wyszło. <laughs>
Super, no podoba mi się Twoje zawzięcie, ambicja, no to jest coś, co się naprawdę ceni. Na boisku było widać, że na pewno przygotowanie fizyczne, motoryczne masz doskonałe, naprawdę nie ustępowałaś, nie wiem, facetom ani troszeczkę przy kilku takich starciach bark w bark, nawet tutaj rywale do mnie podeszli i powiedzieli, że wow, że <laughs> naprawdę było ciężko. Także no tutaj dużo, dużo bardzo pochlebnych opinii na temat Twojej gry.
padło ze stron obserwatorów. Powiedz, zamierzasz tutaj z zespołem Popalone Styki grać cały sezon, czy to będzie raczej coś z doskoku?
Raczej cały sezon myślę, że uda mi się zagrać, także jak tylko chłopaki będą chcieli oczywiście ze mną grać, <laughs> to będzie dobrze, to będę grała.
No tutaj Damian Dobrowolski jakby zdecydowanie wykazał zadowolenie z tego, że jesteś częścią zespołu, także myślę, że będą chcieli grać. A powiedz, jak patrzysz na swoją ekipę, widzisz, że troszeczkę chłopaki potrafią grać, myślisz, że jest szansa powalczyć o pierwsze miejsce albo top 3, jak to widzisz?
Mam nadzieję, no jesteśmy zmotywowani. Chłopaki chyba dobrze, dobrze weszli w sezon w porównaniu tam do poprzednich, także będziemy walczyć ile tam będzie można o te najwyższe miejsca.
To tego Wam życzę, a Tobie życzę, żebyś jak najczęściej, jak najwięcej miała szansę się pokazać, no i żeby jak najszybciej oprócz Twojego nazwiska przy asystach były też brameczki.
Będą. <laughs> Obiecuję.
Będą. Dobra, mamy zapewnienie, trzymamy za słowo. Dziękuję Ci bardzo za wywiad i